Siema widzowie, dzisiaj gramy sobie Brookhavena, tylko um, przybliżę wam, żebyście widzieli. Odpalamy Xboxa. Kurde, nie ten pad. Postaram być bardzo aktywny przez ten wakacje. Dobra. Ładnie to się nagrywa. Mam nadzieję, że będzie ładnie się nagrywać, bo ja nie będę tego jeszcze raz nagrywał. No to dobra. Roblox. Sik. I dzisiaj Brookhaven, dla... bo przecież jest taka miniaturka. A, żartuję, przecież tam była miniaturka Live Togethera. Dzisiaj gramy sobie Live Togethera, nie patrzcie, co ja gram. O, i dzisiaj jeszcze będzie taka smutna gra Why Me. Ona jest bardzo smutna, zobaczcie, Why Me, tu jest takie Why Me. Pokażę palcem Why Me, to jest Why Me. To jest bardzo smutna gierka. I straszna. Kurde, nie patrzcie na mojego skina i nie wyzywajcie mnie, bo to jest moje inne konto. I teraz może będzie coś o Grow a Garden będę grał. No to dobra. Ale powiedzieć wam, jak zrobić miniaturki od A I. A I Gemini. Tak. Gemini A I. Brainroty tak stworzyli. Ale nie, no nie rób, nie oglądajcie, patrzcie. O, patrzcie, jestem Tomek. Jestem lekarzem i pracuję w emergencji. No to dobra. O, dziecko! Live to get her. Pick up. Dobra. To jest film o chyba rodzinie, ale sam nie wiem. Dobra, masz, chodź dziecko. Jak to ładnie się nagrywa. Dobra. Ja biorę ten telefon. Trochę wam przybliżę, żebyście widzieli. No to robimy snapka. Dobra. Musimy, musicie zobaczyć. Taki snap. O, do jakiejś laski poleci. Żartuję, do, no, do jakiegoś gościa. Mm, do tych. Do niektórych. Tylko dziesięć, a kiedyś było lepiej. Dobra, mamy tylko tutaj tyle i możemy ich wys- wysłać i jedziemy sobie motorkiem. To dobra. Postaram się wklejać muzyczki, dlatego zrobię swoją własną piosenkę do muzyk dla was, dla wszystkich.
No to dobra. To jedziemy do Bora Bora. Bora Bora. I chyba se, i chyba se tego skina ustawię na miniaturkę. Bo taki fajny on jest. Bora Bora. O, najbliższy lot to jest Aspen Ski Resort. Dziwne. O, ale Bora Bora, Bora Bora. Umbrella. Hmm. Bora Bora to coś podobnego do mojego imienia. Czyli Borys. Możecie na mnie mówić Boris. Bo to po angielsku Boris. Więc mogę nawet się tak nazwać. A nawet możecie na mnie mówić Bybyrys. No okej. Bybyrys dwa dwa siedem siedem możecie na mnie mówić. Chyba się tak zamieniam. Ale no to dobra. O, Eliza. O kurde! Skaczę po jej głowie. Przepraszam. Patrzcie, też tak macie w Live Together, że nie możecie skoczyć? Patrzcie. Ja robię tak, jak musi, od razu wychodzicie z gry, musisz tutaj wejść. No i tak skoczyć, ale tu musisz parę razy. Pyk! Aj, dobra, dobra. To jest bardzo ciężkie. No to ja wam polecam w kółku. Takim kółku, bo on jest najbliżej. Pyk i macie to.
Let's do this again sometime, yeah?
No to teraz idziemy na po, tutaj. Czy no fajne będą filmy. Ale tylko potrzebuję em, jak, czegoś do stoliku i będę lepiej to nagrywał. To postaram się to ogarnąć statyw dla was. Nawet na TikToka mi się przyda. Bo tak, za niedługo będę miał swojego TikToka. No to dobra, to robimy swój dom. Chcecie zobaczyć najdziwniejszy filmik w Live Together? Patrzcie, to jest mój dziwny turn off change'a. Robimy. Technoblade. Technoblade. Kto go pamięta, to daje mi tę subskrypcję. Patrzcie. Tum, tum, tum. To jest takie dziwne. E, nie rozumiem, oni krzyczą na siebie.
No ale dziwne to jest najbardziej. Ktoś się z tym ze, się ze mną godzi. No to dobra, to idziemy dalej. No to tu mamy. O. Tylko się nie zaśmiejcie. <laughs> No dobra, ty no. Live Together to jest taka super gra, mm, ale dobra, to musimy um, iść na jeziorko. O, helikopter! A w... Złamię zasady Bora Bora, na pewno mnie zbanują. A, to jest po Life Paya! Bo jadę vanem! Ej, biedny van! Czemu to się dzieje z tym vanem? Dajcie mi... No kolor... No kolega mi nie uwierzy, co się dzieje z tym vanem. Dobra. Ja mam pomysł, ale te, no, w następnym odcinku z Live Togethera, że muszę dać, dajcie mi subskrypcję, bo to będzie fajne. Za niedługo kończę, widzowie, ten film, bo nawet nie wiem, co mam robić. Nikogo się nie zapytałem, czy chce wystąpić w moim filmie. No to to ma być taki dziwny filmik. Dzisiaj będzie jeszcze lepszy. Zapytam się coś. Dobra. To tutaj już mówię z, z nią papa. Z tą panią. Pa, pa! Pa, pa!